Dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj w projekcie Denko. To jest już chyba siódmy odcinek. Z tego co pamiętam, ostatni projekt Denko był w styczniu, także już trochę czasu minęło, mamy maj, także najwyższa pora, żeby troszeczkę Wam tych opakowań pokazać. Nie będzie ich za dużo, ale to dlatego, że część miałam po prostu uszykowaną i postanowiłam, że po prostu Wam to zaprezentuję, a ewentualne kolejne Denka pojawią się w kolejnym odcinku. Także myślę, że nie ma co czekać, tutaj mam wszystko zapakowane w reklamówce i już Wam pokazuję. Zacznę od takich większych rzeczy. Pierwsza rzecz jest to dezodorant z Nivea. Ja Wam powiem, że jest spoko, naprawdę fajnie się sprawdza, ja nie mam jakichś wielkich, wielkich potrzeb. Także tutaj jest napisane przeciw białym śladom i 48 godzin. Ja w żadne takie 48 godzin nie wierzę, ale na pewno nie było tych plam jakichś na koszulkach czy na bluzkach, także tutaj jak na pewno się zgodzę z tym, ale z utrzymaniem 48 godzin, no to nie. Tutaj jest przeciw żółtym plamom, przeciw białym plamom, z tym się mogę zgodzić, fajny dezodorant, mogę polecić. Odkryłam jednak coś lepszego i jest to Garnier Mineral Invisible, taka kuleczka. Już nie pamiętam, czy Wam pokazywałam jedno opakowanie, czy nie, ale aktualnie korzystam z tego, tylko że w fioletowym opakowaniu, także mogę Wam polecić. Na pewno jest to dla mnie najlepszy dezodorant, kiedykolwiek używałam. Jest to oczywiście w formie takiej kulki. Otwieramy, moim zdaniem poręczne opakowanie na podróże. Nie lubiłam takich kulek, ponieważ trzeba było czekać, aż to wyschnie. Przy tym, no może i trzeba trochę poczekać, ale uważam, że nie jest to jakieś długie czekanie, nie lepi on się jakoś, także uważam, że naprawdę fajny. I ja odeszłam teraz od tych dezodorantów psikanych, używam tych w kulce z Garniera. Nie są jakieś bardzo drogie, to jest nowość, tutaj mamy 50 ml, także polecam, jeżeli szukacie czegoś ciekawego. Ja jestem bardzo zadowolona i mam ochronę przez cały dzień, także naprawdę polecam i tak jak mówię, ja teraz używam fioletowego i też jest bardzo fajny. Kolejna rzecz z podobnych kategorii, czyli takich dezodorantów, jest to suchy szampon z Batiste. Jest to zapach kwiatów, swoją drogą bardzo, bardzo ładny i ja Wam powiem, że ostatnio przestałam używać suchych szamponów, ale kupiłam coś nowego i mam nadzieję, że będzie fajnie się sprawdzało. Jest to Batiste, którego używam praktycznie non-stop, w sensie nie konkretnie tej formy, w sensie zapachu, dobra, już się zaczynam gubić. Ogólnie Batiste bardzo lubię i ten zapach też mi się spodobał, także czegoś odkrywczego Wam nie powiem. Ale jeżeli szukacie jakiegoś nowego zapachu może z Batiste, albo lubicie te szampony, a tego nie próbowałyście, to mogę Wam śmiało polecić, jest fajny, one są wydajne, tutaj macie w opakowaniu 200 ml, także uważam, że fajne.
No i ja ogólnie jestem z tych szamponów zadowolona, czasami je stosuję, jeżeli nie mam czasu umyć włosów albo po prostu mi się spieszy i chcę je odświeżyć, to na pewno się sprawdza i uważam, że jakoś mi nie przesuszył bardzo włosów, co jest moim zdaniem ważne. A drugi z szamponów to jest Neon Lights, to jest taka edycja limitowana. Powiem Wam, że zapach moim zdaniem jeden z najciekawszych z tych, które miałam. Oprócz tego wiśniowego to jest mój ulubieniec. No i tak jak poprzednio mówiłam, super szampony, ja uwielbiam, jeżeli chcecie spróbować, to to jest właśnie edycja limitowana, także uważam, że nie zaszkodzi właśnie przetestować. Mi się ten zapach wyjątkowo spodobał, także może i Wam przypadnie do gustu. Ja zamówiłam go na Minty Shop, tak mi się wydaje, już nie pamiętam dokładnie, ale w jakimś sklepie internetowym. I ten chyba też, także ja polecam polować właśnie na jakichś promocjach albo w sklepach internetowych, może znajdziecie troszeczkę taniej. Teraz przejdę do kolorówki, bo troszeczkę tych produktów mam Wam do pokazania. Nie jest ich dużo, ale kolorówkę niestety zużywa się jakiś czas, także pierwsza rzecz jest to próbka z Benefitu maskary They're Real. Ja już tą maskarę pełnowymiarową miałam, ale bardzo fajne było to mniejsze opakowanie. Szczoteczka jest tego samego wymiaru, także to mnie bardzo ucieszyło, że nie będę musiała sobie radzić z jakimś mini wydaniem. Ogólnie tusz jest świetny, niestety drogi, wiadomo, marka Benefit do najtańszych nie należy, ale uważam, że jeżeli ktoś chce się zdecydować na zakup, to możecie najpierw kupić sobie właśnie taką małą próbkę. Ja akurat dostałam ją w Big Glossy, ale z tego co mi wiadomo, to w Sephorze możecie kupić sobie miniaturowe wersje niektórych produktów i w tym widziałam, że jest próbka bazy z Benefitu i chyba właśnie próbka tego tuszu, więc moim zdaniem warto spróbować. Ta próbka kosztuje chyba 45 zł, także no jest to dużo, ale jeżeli już chcecie się zdecydować na taki wielki tusz z Benefitu, to moim zdaniem warto przetestować, zanim wydamy 180 czy 150 zł, już nie pamiętam, ile on kosztuje, nie, chyba no coś powyżej stówki na pewno, także jeżeli chcecie przetestować, to ja polecam kupić sobie tą mniejszą wersję, rozmiar szczoteczki jest taki sam, więc na pewno Was to nie zawiedzie. Kolejny tusz zużyłam aż w dwóch egzemplarzach i jest to Max Factor 2000%. Jedyny minus, jaki zauważyłam, to w jednym opakowaniu opakowanie pękło po prostu. I druga rzecz, jaką zauważyłam, to na zbliżeniu Wam pokażę, strasznie, strasznie się brudzi. Na koniec, po prostu ten tusz wystaje z opakowania, ale możliwe, że to dlatego, że ja, o Jezus, używając ten tusz, niestety troszeczkę za dużo dla mnie było tego tuszu na szczoteczce, więc zawsze go sobie tutaj zdejmowałam nadmiar i możliwe, że to po prostu wychodzi. Ogólnie tusz jest rewelacyjny, ja nie wyobrażam sobie żadnego innego tuszu używać, ponieważ robi wszystko, co ja bym chciała z moimi rzęsami. Ładnie je podkreśla, robi taki ładny, po prostu przyjemny wachlarz. Wygląda to bardzo estetycznie i nie jakoś przerysowanie. Tusz najtańszy nie jest, ale najdroższy też nie.
Ja ogólnie zawsze go polecam, więc może dorwałyście go na przecenie w Rossmannie. Dajcie mi znać, jaką Wy macie o nim opinię. Wiem, że są różne wersje tego tuszu. Ja próbowałam tylko tą Dramatic Volume, ale ogólnie jestem z niego mega zadowolona. No i tak jak widzicie, zużyłam dwa opakowania. Aktualnie właśnie na promocji kupiłam kolejne, także mam nadzieję, że dalej będzie mi się dobrze sprawdzał. To, że tutaj coś wychodzi mi, no to już trudno, ale to zaczęło wychodzić tak naprawdę dopiero jak ja już kończyłam go używać i teraz idzie do śmieci, także wcale mi to jakoś nie przeszkadza. Także ja Wam polecam, jeżeli szukacie dobrego tuszu, który się utrzymuje i nie osypuje, tworzy ładny, naturalny, ale wachlarz na właśnie Waszych rzęsach, to to jest na pewno ten tusz. Ostatnie dwie rzeczy z kolorówki to jest pierwsza eyeliner z Eveline. Wiecie, że to jest mój ulubiony eyeliner. Są zwolennicy, są przeciwnicy. Ja się tym eyelinerem nauczyłam robić kreski, malowałam się nim praktycznie przez połowę liceum i kreski wychodziły mi świetnie. On nie ma pędzelka, ma taką troszeczkę gąbeczkę, co moim zdaniem jest lepsze, bo ja nie przepadam za eyelinerami, które mają pędzelek, bo on mi się często wyginał, przez przypadek robiłam sobie niechcianą linię. Także uważam, że ten z Eveline jest świetny, utrzymuje się, jest tani, bo kosztuje chyba 9 zł. Także uważam, że jak na eyeliner, który dobrze się utrzymuje, nie rozmazuje mi się, kolor ma naprawdę czarny, to jestem zadowolona, nie muszę wydawać więcej na jakieś inne marki, bo jest po prostu sprawdzony.
A ostatnia rzecz
To jest po prostu korektor z L'Oreala True Match. Ja go uwielbiam, on mi ładnie rozświetla okolice pod oczami, często go nakładam właśnie pod oczy i rewelacyjnie sobie z tym radzi. Nie wyobrażam sobie życia bez właśnie tego korektora, bo mam mocne właśnie cienie, one są aż takie niebiesko-fioletowe, więc kiedy nakładam podkład, chcę to jakoś zniwelować i ten korektor sobie z tym radzi, ja już Wam go często polecałam. Jak zwykle jestem z niego zadowolona, szkoda, że już jest denko, ale na szczęście w szufladzie mam już nowy, także ja polecam i mam w odcieniu 1. Kolejny produkt to płyn micelarny z Be Beauty, czyli z Biedronki. Ja przemiennie używam tych płynów micelarnych, uważam, że ten i ten z Garniera jest dla mnie najlepszy. Ten z Garniera jest bardzo podobny do Biodermy, także używam go regularnie. Ten z Be Beauty czasami mnie przesusza, czasami nie, ciężko to stwierdzić. Po prostu ma inne składniki niż ten z Garniera, ale i tak uważam, że jak za taką cenę płyn micelarny jest po prostu świetny. Dostaniecie go w każdej Biedronce, nie pamiętam już ceny, ale to jest 5-10 zł, ja nie jestem pewna. Wiem, że są też większe opakowania, ale jakoś nigdy nie mogę na nie trafić, także bardzo polecam, on jest do skóry wrażliwej, także bardzo polecam, on jest do skóry wrażliwej. Jeżeli szukacie jakiegoś taniego płynu micelarnego, to moim zdaniem na tym się nie zawiedziecie. On jest produkowany, z tego co wiem, przez Tołpę, ponieważ to jest ta sama produkcja i wiele osób o tym mówiło już na YouTubie, więc na pewno Wiele z Was mogło o tym słyszeć. W każdym razie ja Wam polecam, jestem naprawdę zadowolona. I kolejna rzecz z pielęgnacji to jest Iwostin Sensitia krem nawilżający. Jak wiecie, jakiś czas temu wróciłam do tego kremu i takie opakowanie starcza mi na pół roku. To już jest moje drugie albo trzecie od tego, kiedy zaczęłam go znowu stosować. W każdym razie teraz mam nowe opakowanie i ma troszeczkę inną tutaj zakrętkę. Nie odkręcamy już, tylko otwieramy i wyciskamy, co mi się trochę bardziej podoba. Także tutaj jedyne, na co mogę narzekać, to opakowanie, że trzeba odkręcać, wyciskać, zakręcać. Wiecie, to nie zawsze jest przyjemne. A w tym nowym opakowaniu możecie sobie po prostu otworzyć opakowanie, wycisnąć, zamknąć i nie babracie tego w tym kremie. Także to mi się podoba. Ogólnie krem jest rewelacyjny, świetnie nawilża. Ja mam skórę bardzo, bardzo suchą momentami, także to jest dla mnie ważne. On jest do skóry wrażliwej, skłonnej do podrażnień, alergicznej, skutecznie nawilża, wzmacnia barierę naskórkową i działa przeciwrodnikowo. Zawiera też wodę termalną z Iwonicza Zdroju. Ja Wam bardzo polecam, miałam też żel myjący z serii Iwostin Sensitia i uważam, że te produkty są świetne. A to, że taki krem, który ma 150 ml, starcza mi na około 6 miesięcy, to jest już w ogóle dla mnie super, bo nie muszę się martwić, że zaraz mi się skończy krem, bo dosłownie około pół roku i wiem, że się kończy. Jeżeli chodzi o rzeczy do włosów, mam dla Was jeszcze szampon, z którego dużo nie zostało. Ja często obcinam opakowania, jeżeli chcę wydobyć resztkę kosmetyków. Także to jest Dove Oxygen Moisture Shampoo, który bardzo mi się spodobał. Nie wiem, czy on zawiera silikony, czy nie zawiera silikonów. Szczerze mówiąc, nie przyglądałam się bardzo na skład, ale mega mnie zadowolił efekt, jaki daje. Faktycznie jest to uniesienie w tych włosach, jest jakaś objętość. To nie są takie proste włosy, które no, nie mają właśnie żadnej objętości, nie układają się. Uważam, że szampon jest fajny, ciekawa nowość. Aktualnie używam też z Dove, tylko tą serię Dry Oil, czyli też bardzo fajna seria, jeżeli macie przesuszone włosy. Ogólnie uważam, że szampony z Dove są fajne i żadnej szkody moim włosom nie zrobiły, także jeżeli szukacie czegoś ciekawego, co nada Wam objętości, to na pewno będzie ten szampon, chociaż wiadomo, że nie sam szampon tą objętość nam daje, także ja jestem zadowolona i polecam. Drugi produkt z takiej pielęgnacji włosów jest to Schwarzkopf Gliss Kur Ultimate Repair, czyli ekspresowa odżywka regeneracyjna. Ta odżywka pojawia się po prostu wszędzie, na blogach, na YouTubie. Ja ją odkryłam przez moją mamę, moja mama ją używała i bez niej nie wyobrażam sobie codziennej pielęgnacji. Pryskam ją sobie delikatnie na włosy po umyciu, żeby je ładnie, delikatnie rozczesać, bez żadnego rwania włosów, wyrywania, bo jednak ja mam problem z rozczesaniem włosów po umyciu. Robią się takie kołtuny, a prysnę tym, dosłownie odczekam, nie wiem, parę sekund, minutę i mogę rozczesać włosy, nie martwiąc się o to, że zaraz będę miała jakieś kołtuny, że to się nie rozczeszę, że powyrywam sobie wszystkie włosy. Także ja uważam, że to jest jedna z lepszych odżywek. Nie próbowałam innych Właśnie w tym opakowaniu są różne kombinacje, także dajcie mi znać, jaką jeszcze warto przetestować. Widziałam, że Call Me Blondie ostatnio porównywała na blogu jakąś z tych odżywek i jej nowszą wersję i coś tam było nie tak. Ale dajcie mi znać, jeżeli znacie jeszcze jakąś inną wersję odżywek z gliss Kura i możecie mi je polecić. Na sam koniec chciałam Wam pokazać, jak dużo maseczek używam i jak je uwielbiam. Ktoś może nie wierzyć, ktoś może myśleć, że mówię sobie tak po prostu, że uwielbiam maseczki. Oto dowód na to, że faktycznie je uwielbiam i ja myślę, że to jest połowa tych, które zużyłam w tym czasie, albo nawet 1/3. Ponieważ ja zupełnie nie pamiętam o tym, że nagrywam dla Was projekt Denko, ponieważ robię to rzadko i zapominam odłożyć te opakowania, także zazwyczaj po zrobieniu maseczki po prostu to wyrzucam do śmietnika, ale jak już pamiętam, to staram się odłożyć i tyle mi się dla Was udało odłożyć. Zobaczmy, co tutaj mamy. Ok, więc mam jedną maseczkę dla skóry tłustej mieszanej, ale i tak postanowiłam ją przetestować. Jest to maseczka oczyszczająco-ściągająca z serii Liście Zielonej Oliwki i uważam, że się dobrze sprawdziła, fajnie oczyszcza. Kolejna maseczka to maseczka nawilżająca z Ziai i tutaj mam jedno opakowanie, ale na pewno zużyłam ich więcej. Następnie z serii Liście Zielonej Oliwki również mam maseczkę regeneracyjną z oliwką. Świetna, polecam Wam, nawet chyba lepsza niż ta nawilżająca, jakoś mi się bardziej spodobała. No i jak widzicie, tutaj są 4 opakowanka. I na koniec mam maseczki oczyszczające, to są moje ulubione. Nie używałam żadnej innej maseczki oczyszczającej, która by tak fajnie na mnie działała. Są osoby, które uważają, że maseczki nic nie dają, są osoby, które uważają, że maseczki bardzo dużo dają. Ja je uwielbiam i naprawdę, kiedy stosuję je systematycznie, to na pewno coś daje. Nie są to jakieś nie wiadomo jakie efekty, ale uważam, że maseczka zawsze coś da. Także te oczyszczające u mnie się dobrze sprawdzają, nie przesuszają, oczyszczają tą skórę, te wszystkie niepotrzebne rzeczy wychodzą z tej skóry i ona jest po prostu oczyszczona. Także to jest ostatnia rzecz w moim projekcie Denko. Nie było może tego jakoś bardzo dużo, ale tak jak mówię, staram się Wam zbierać po trochę, bo jednak te filmy pojawiają się rzadko, chciałam, żeby były częściej, bo ja uwielbiam je oglądać, bo mogę się dowiedzieć czegoś faktycznie o danym produkcie, kiedy ktoś go przetestował, ma jakieś zdanie, swoją opinię na jego temat, kiedy wykorzystał po prostu cały produkt, a nie tylko trochę. Także ja dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że nie za pół roku, ale <laughs> niedługo pojawi się jakiś kolejny projekt Denko, może wtedy wykończę więcej rzeczy, może mniej, zobaczymy. Także dajcie mi znać, jakie Wy ostatnio zużyliście ciekawe kosmetyki, może coś przetestuję, może coś od Was podpatrzę. Ja dziękuję Wam za oglądanie, dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało. Zapraszam również do subskrypcji, jeżeli jesteście nowi i jeżeli jeszcze nie wiecie, to mam drugi kanał, gdzie pojawiają się vlogi, także tam też zapraszam, pojawi się na pewno niedługo coś nowego. Także dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!